Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Zastanawiałeś się kiedyś, na co tracisz czas w pracy i czy to na pewno jest praca? Czy jest też wiele rzeczy, które przeszkadzają Ci pracować, przeszkadzają Ci działać i osiągać zamierzone cele wyznaczone na dany dzień? Przyjrzyj się swojemu dniu pracy, jak on wygląda. Kiedy przychodzisz do pracy, to czy po jakiejś nawykowej czynności od razu siadasz do pracy, czy jeszcze jakieś nowinki z, z Facebooka, z Instagrama, sprawdzasz, co się dzieje u innych, czytasz jeszcze jakieś informacje prasowe? Co takiego się dzieje, że po tych nawykach, bo być może wypijasz kawę, jest chwila rozmów ze współpracownikami i zamiast siąść do pracy, ty dalej kontynuujesz to, co powinno już być zamknięte. Jak to wygląda u ciebie? Czy przychodzisz wtedy już od razu do pracy? Czy jeszcze sobie dokładasz jakieś dodatkowe, dokładasz sobie jakieś dodatkowe rzeczy? Bo jeżeli tak, to właśnie to nie pozwala ci pracować. Takie rzeczy powinieneś już dawno odłożyć na bok. Nie powinno to cię już zajmować. Wiem, że trudno jest wbić się w ten rytm pracy, ale właśnie tym sobie nie pomagasz. Mówiąc, że jeszcze tylko pięć minut, jeszcze tylko dziesięć, a tak schodzi ci czas. Dopiero telefon od szefa czy pytanie o jakieś zadanie od współpracownika wbija cię w ten rytm, że warto zacząć pracować. Co jeszcze może ci przeszkadzać w pracy? Maile. Możesz się dziwić, jak to? Przecież pracuję na mailach, tak naprawdę odbieram maile, to jest bardzo ważne zadanie, przecież przychodzą ważne informacje. Ale pytanie, czy tak jest zawsze? Czy przychodzą tylko i wyłącznie ważne informacje? Czy poświęcasz czas tylko na to, co jest ważne w tych mailach? Być może część po prostu trzeba usunąć, część zostawić i te sprawy w jakiś sposób same się rozwiążą. Może trzeba delegować. No a część na pewno jest takich, którymi musisz się koniecznie zająć, więc zrób taką segregację. A wtedy będziesz mógł przejść do tej sensownej pracy. Co jeszcze przeszkadza Ci pracować? Rozmowy. Rozmowy ze współpracownikami. Też to przeszkadza, jeżeli cały czas ktoś Cię zagaduje, zadaje Ci jakieś pytania niezwiązane z Twoją pracą. To też przeszkadza, bo jakkolwiek w przerwie na kawę to jest bardzo przyjemne, rozluźniające, tak już w trakcie pracy, jeżeli ktoś zadaje Ci ciągle jakieś pytania, zagaduje, coś mówi, co się wydarzyło u niego, to przeszkadza. I takie właśnie przeszkadzacze nie pozwalają Ci się wbić na nowo w rytm pracy, bo już poświęciłeś chwilę na to, żeby wejść w ten rytm pracy, a tu znowu coś Ci przeszkadza i znowu tracisz czas. I przy takiej kolejnej wywołanej przerwie jeszcze ciężej jest wbić się znowu w ten rytm pracy i tracisz dzień. Gromadzą się zadania, to co sobie zaplanowałeś, bo mam nadzieję, że już sobie właśnie planujesz swój dzień pracy, Przesuwa się to wszystko, bo coś ci przeszkodziło. Hałas też przeszkadza. Być może warto zaopatrzyć się w słuchawki, gdzie będziesz miał jakieś dźwięki, które będą cię odcinały od tego uciążliwego hałasu. Włączysz, włączysz sobie jakąś muzykę, która pozwala ci się skupić, wyciszyć i poświęcić się pracy. Zastanów się nad tym. Być może to będzie dla ciebie wspierające, odciąć się od tego hałasu. Dwa, jednocześnie odetniesz się od ciągłych pytań współpracowników. Będą widzieli, że ty jesteś teraz skupiony na pracy i nie masz czasu, ochoty i możliwości rozmawiać. Więc zastanów się nad tym, może warto coś takiego zrobić. Więc są to rzeczy, które właściwie dotyczą każdego z nas, każdego, kto pracuje gdzieś w biurze, ale jeżeli pracujesz w domu, to również ciebie mogą dotyczyć, dotyczyć te rzeczy. Jakiś telefon od rodziny, od kogoś z, ze znajomych może znowu cię wybić z pracy, z rytmu pracy, więc warto też wyciszać te powiadomienia, te urządzenia, które przeszkadzają ci. I pomocne w tym mogą być różne aplikacje. Jeżeli potrzebujesz takiego uporządkowania dnia, żeby wiedzieć co, kiedy, w jakiej godzinie, to kalendarz Google jest bardzo pomocny do tego. Asana też jest bardzo pomocną aplikacją służącą do zarządzania zespołem, zarządzania zadaniami. Aplikacja AnyDo też traktuj jako ważną aplikację, która pomoże Ci dobrze organizować swoją pracę. Stay Focus. Jeżeli właśnie rozpraszają Cię jakieś strony, na które chcesz wchodzić, zajrzeć, sprawdzić jakąś informację, sprawdzić Facebooka, Instagrama, to warto sobie to zainstalować, bo wtedy ta aplikacja blokuje te strony, na które mimowolnie często wchodzisz. Z założeniem, że wejdziesz tam tylko na pięć minut. Więc blokuj sobie te strony w trakcie pracy, a nie będzie cię to rozpraszać. Więc są aplikacje, które mają służyć ci pomocą. Kolejną aplikacją, o której wielokrotnie ci już mówiłam, jest aplikacja Pomodoro, czyli dzielisz sobie dzień na odpowiednie bloki czasowe, na pracę i odpoczynek, bo odpoczynek jest równie ważny, żeby zwiększać Twoją produktywność, efektywność. Więc najpierw zastanów się, co takiego Ci przeszkadza w pracy. Kto lub co. Czasami sam sobie właśnie przeszkadzasz w pracy. I co może Ci w tym pomóc? Aplikacje, powiedzenie współpracownikom, żeby w tym czasie, w określonych godzinach Ci nie przeszkadzali, albo niech to, że masz założone słuchawki, odczytują jako fakt, że Ty teraz pracujesz, jesteś skupiony i nie masz możliwości z nimi rozmawiać. Że to, że wybiją Cię teraz, w tym momencie z pracy, spowoduje, że jeszcze raz będziesz musiał wbijać się w ten rytm pracy, to znowu zabierze Ci czas, energię i czasami też chęć, możliwość pracy.
Więc zastanów się, co może Cię w tym wspierać, co będzie dla Ciebie pomocne i po prostu to zastosuj. I myślę, że w dłuższej perspektywie bardzo docenisz te i aplikacje, i samo komunikowanie swoich potrzeb innym. Trzymam kciuki. Cześć!